Idziemy odpalić stara. Zobaczymy, czy zapali. Cały tydzień stał. Uwa. No prawie, prawie. I chuj. Padł akumulator. Chwilę poczekamy. Podładuję. I zobaczymy. Może się uda. Ostatnio się udało. Zobaczymy teraz. A? Zapalił.
Magic.
Mam wymieniony akumulator. Jakby ktoś się zastanawiał, jak ratować się samochodem, żeby odpalić ciężarówkę, czy coś innego, co ma na 24, trzeba kable podłączyć pod jeden akumulator. Albo pod jeden, albo pod drugi, w zależności, który jest słabszy, pod ten trzeba by podłączyć. Idziemy zobaczyć, czy odpali. Nie ma w ogóle prądu. Podejście numer 2. Drugi akumulator, bo jeden z kombajnu był właśnie walnięty. Czy by był źle wzięty? Zaraz się okaże. Próba numer 2. Żaden nie chce go ruszyć. Chyba bez nowego się nie obejdzie. Podejście numer 3. Jednak trzeba na kable odpalać. Czyli wszystkie akumulatory, co tutaj są, się raczej nie nadają.
Aha, prawie. Das Auto to das Auto. Od Audi zawsze odpali.
No, co on tak kopci?
Co on tak kopci?
Kurwysi. Chyba olej bierze. <coughs> Gaś go, kurwa, bo się udusim.